Cześć ziemniaki, witam was wszystkich z tej strony Ace, a ups, wlazłem przez przypadek w loading. To jest następny odcinek Let's Playa Half-Life'a 2. Episode 1. Sorry za jakość, używam. Gdzie ja w ogóle skończyłem w ostatnim odcinku? Jakieś ciemności tu były, coś. A, już pamiętam, gdzie skończyłem, dobra. Używam rezerwowego mikrofonu, bo stary mi się zepsuł i nie wiem, kiedy będzie nowy, na razie będę używał ten. Sorry, jeżeli jakość jest gorsza, według mnie ujdzie w tłoku. Proszę, jak mnie powitali ładnie krejtami, jak miło. Tu jest jasno w miarę? W miarę jasno, można wyłączyć. Pam, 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 pam. O, tu słychać, jak strzelają. Co tu jest czasem? Czy jak nastawić dobrze? O tak, au, tak może być, dobra, tu nic nie ma. What? A. O, Alex, odsuń się. Hu. Ups, ups, ups. No. No, why no work?
Thank you.
Nie ma za co. Dobra, to chętnie wezmę ze sobą. Dobra, już mam SMG. Zapomniałem o tym całkiem. Co tu mamy? Tak w ogóle to jeszcze coś mi ktoś nas...
I think we just broke state Combine regulations. What's that beeping sound?
Nie wiem, ale ja chcę to.
Get away from the doors!
What? O Boże. O Boże, Pulse Rifle. Nawet mi nie dadzą powiedzieć, co chciałem powiedzieć. No co za świnie, no. Chciałem powiedzieć, że odcinki będą teraz częściej. Prawdopodobnie tak jakoś raz na tydzień, jak nie częściej. Jeśli będą rzadziej, no to sorry. Na pewno będę miał dobre powody, żeby się wam wytłumaczyć. W ogóle jak ja dzisiaj monotonnie gadam, ja nie mogę. Hua, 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 hua. Hua. Hua, hua. Space! Ech, T-bag. <laughs> Chuj, chuj, chuj. O, mam pełne ammo do shotguna, trzeba go poużywać trochę. Hua! Tyn, tyn, tyn. Lampo, nie blokuj mi przejścia. Tyn, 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 tyn. Na crouchu. T-bag. Kto umiera od kombajnów, dostaje karny T-bag.
O Boże, o my goodness. Dobra. Umrzyj. Aha. Like a sir. Co? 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 O, o. Ej, nie, nie, nie bij. Bij coś innego, nie mnie. Ty też. No, o, o. Gdzie jest Alex? Alex, help. Menogusta. No Boże. Dalej bijcie to. O, ale knockback. Ale odleciałem. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Dalej. No. Ci mi jeszcze teraz zdjęcia będą robić, no. <laughs> Drop grenade. Drop grenade. Drop grenade. Wybuchnij na nim. Yeah. Dobrze. Dalej chcę pistolecik, żeby ich po prostu wykończyć. Siad. No, tam było pełno crate'ów. What the fuck. Czemu wy tam jesteście? To jeszcze były jakieś crate'y? No, tylko. Cokolwiek to jest, mam tu pełne. Dobra, na was nie będę tracił amunicji nawet ciężkiej. Skąd wychodzą? Skąd wychodzą? Skąd wychodzą? Yeah! Ha ha ha! Hui, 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 hu, hu, hu. Alex jest numero uno. Hui, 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 hui. Aha! Mam was, gnojki. Alex, pomóż. Siad. No, możemy iść. What the fuck, jaki kamikadze. Aha, okej. Okej. Jesteś tego pewien? Bo ja na swoim miejscu bym nie był. Skąd we mnie strzelają jeszcze? No. To jest jakaś kpina, co oni tu sobie robią ze mną. Infiltrate! Skąd jeszcze? Infiltrate! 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 Dalej. Gdzie jeszcze ma być infiltrate? Dalej. Come at me, bro! O. Jakaś bićka muzyczka się włączyła. Dobra, Alex, olej ich, idziemy do środka. Prędzej czy później ich dorwiemy. Oh fuck. Dobra, bawimy się w sapera. Ostrożnie. Off.
Super modę. Nie da się otworzyć. Ale fajna muzyczka się włączyła.
Throwing skills seem to be in high demand today, Gordon.
Czemu ona po prostu nie pójdzie ze mną? Aha, olewam to. Idę dalej. Dobra, może jednak tego nie olewam. Aha, lambda. What the...
Oh, back so soon?
No chyba sobie ze mnie kpią. Tam jest ciemno. O, tam jest bardzo ciemno. Nie chcę być samotny. Wyłączyła się muzyka, jest tak cicho, tak strasznie cicho. Za chwilę się na pewno wystraszę. O. Chyba spadłem w wentylację. <laughs> Zdecydowanie spadłem w wentylację. O Boże. O Boże. <laughs> A. Ale ze mnie hardkorowy koksu. What the fuck? Okej. <laughs> Okej. Dobra, teraz znowu spadnę w wentylację. Teraz będę się poruszał bardzo powoli, może umrę. Chcę umrzeć. Wyłącz tą latarkę. Dobra, wychodzimy stąd, ale tym razem nie wchodzimy jak mamy je do windy, tylko robimy tak. Like a sir. Ojoj. Czyżbym miał umrzeć? Może jednak nie. Yeah, like a... Oh, fuck. Przejdę, przejdę, przejdę. Haha, Mission Impossible. Teraz tylko taka muzyczka by się przydała. Tak tym, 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 tururu, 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 Okej, teraz gdzie? Aha! Alex ma tu zamiar w ogóle jeszcze do mnie przyjść. What the fuck. Dalej, beczko, stój spokojnie. Beczko, stój spokojnie. No. What? A, gotcha. Nie lubię jump questów. O, już widzę. Więc łapcie. Why you no eat? Ja wam daję jedzonko, a wy co? Nie. Nie ze mną te numery. O, znowu ciemność. Dobra, tym razem już chcę dojść do tych drzwi i otworzyć Alyx. Już nie chcę być samotny. Jest strasznie i ciemno i w ogóle zimno i... Holy shit! No tak jeszcze schodzę. Wielce happy. Siad. Dzięki. Daj, Alex, właź tu.
There you are. I thought you might have forgotten about me.
No, ja też się bałem, że cię już nie zobaczę. Tak strasznie się bałem, że cię już nie zobaczę, Alex. Tak strasznie się bałem. Loading! Groza! Normalnie. No dalej. O, graffiti. Oficjalni chuligani Half-Life albo Kombajnów. Znaczy oficjalni chuligani rebeliantów albo Kombajnów. Trzeba jakoś ładnie to trafić. Like... Oh fuck. <laughs> Co to w ogóle było? Jezu. Dobra, jeszcze raz. A, teraz jest cała. Tak myślałem.
Cokolwiek tam jest, nie chcę tam iść. Co? O, wie. What? Chyba sobie raczysz kpić. See ya. Tum, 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 tum. Skubani. O, granatnik. Ale give me, give me, give me. To też. Give me all the things. Nie wiem, co to jest, nie chcę tego. Alex, nie masz nic ciekawego do powiedzenia teraz. Powinnaś. Powinnaś mieć coś ciekawego do powiedzenia, Alex. Powinnaś. Dobra. Dobra. Aha. Like a sir. Myśleli, że jestem za głupi. A tu proszę. O, daylight. A, granatę! Szwab! O, Alex! Nie, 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 nie! Co? A, ja cię okryłem moim ciałem. Jestem twoim bohaterem. Czy mi się wydaje, że tam czasem mogą być rebelianci, bo kombajny strzelają jak porąbani i nie strzelają do mnie. A drugi Antlion Boss to by była przesada. Co ty z tą bazuką tam robisz? To rebeliant. Aha!
Wait for me, Dr. Freeman. I'll come with you.
Yeah, reinforcements! Umrzyj. Cytadela wybuchnie. It will blow up. And we are gonna die. Hua! Oh, hi. Hua. Oh, why you do this? Zaraz ammo boxa jakiś dostanie. Oh fuck, oh fuck. To nie był dobry pomysł. Dobra, już tak nie robię. Już tak nie robię. Co? Tu zaczynam? To jest jakaś kpina chyba. What? Ja nie mogę, no. Aha, to jeszcze tu są zombie. Spoko.
Dobra, olać to. Idziemy szybko dalej, dawaj, Alex. <sighs> Oh fuck. No dalej, chodźcie tu. Nie przyjdziecie, nie zabijecie. See ya. Było coś jeszcze ciekawego, okej, nie, idziemy szybko. Bierzemy sobie snajperkę i wystrzeliwujemy kombajn. Jeszcze jacyś chętni? Gdzie poszłeś, kombajnie? A, right in the ass! Crossbow scope? A, to jest po prostu przybliżenie. Myślałem, że to będzie jakiś super, ultra, mega, uber, hiper, ekstra, coś. To zwykłe przybliżenie mi daje. Nie, siad. Ty też, siad. No. Co ja powiedziałem? A, proszę. Tam leżały ammo boxy. O, o! Już? Nie? Teraz? To fix. No co jest? Gdzie oni są? What? Tam jest kombajn. Skąd ty się tu wziąłeś? What? Skąd on się tu wziął? O hej. No dobra, widzę cię.
What are you still doing here?
No, co teraz?
Everyone should clear out of the city.
The Combine's not making it easy. We're trying to get enough people together to force our way through to the train station. People are meeting up in a safe house nearby.
Can you take us there?
You bet. Let's go. This way.
Okej. Czyli, że musimy lecieć do safe house'a teraz. Kurde, jak ja nie lubię takich uliczek. W ogóle to się czasem przypadkiem nie zaczęło tak, że my mieliśmy iść do tej cytadeli, żeby to zdeaktywować. A nie, my mieliśmy
Hey, it's me. Open the door.
przedłużyć czas wybuchu. Dobra, rozumiem już, never mind.
What's the password?
I'm not even going to tell you to shut up.
No.
Sorry, Freeman.
Certain protein chains important in the process of embryonic development were selectively prevented from forming.
You're Kleiner's daughter, right?
Yeah. My dad's a psychologist.
This is no longer the case. For those so inclined, now.
You're right. We don't have time to watch TV.
<laughs> Nie mamy czasu oglądać telewizję. Idziemy.
Shoes.
Co?
Sorry.
Co? Nic? Dobra. Ale raszować ze mną, a nie, że ja idę sam. Nie, to nie. Foch. Zamknięte. Surface, foch. W ogóle wszystko. What the fuck just happened?
Let's find another way up.
No tak, wyszły headcraby. Spoko, ja przejdę tędy. O, siema zombajnie. Teraz mam broń! Teraz mam broń! Tak, wiem, tracę tą broń. I co z tego? Chyba se raczycie kpić teraz. Jak mnie bejtuje w ogóle wszystko w tej grze. Przestań. Siad. Oh fuck. Dobra. Musiałem stracić znowu, nie chciało mi się zmieniać. No tak, czemu zawsze ja spadam w dziurę, a nie ktoś inny?
I blame Odessa Cubbage.
I met Odessa Cubbage one time. I
I don't trust the
blame Black Mesa.
So much for better living through science.
Dr. Kleiner says we can mate now. Not that I needed his permission.
What idiot put Kleiner in charge?
Sometimes I think everybody's a doctor.
O, obgadują nas. Co za świnie. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy, nie marudź.
Fish in a barrel.
Puść ten granat, puść ten granat. Łas, headcrab. <laughs> Headcrab samobójca. Co macie do doktora Kleinera, ja się pytam. Ja nie mogę, obgaduję go tylko. W ogóle mi się zbugowało i ciągle słyszę, o czym oni rozmawiają.
Gordon!
O, siema Barney.
Alyx? I don't believe it. How the hell did you get out of the Citadel?
Siema Barney, elo.
Not exactly sure. All I know is the Vortigaunts had something to do with it. But what about you, Barney?
I'm doing okay, just going crazy trying to...
What? O ja pierdzielę.
Aw, hell, Gordon? Were you followed again?
We stole some information from the Citadel on our way up.
Może za mną szli.
I don't know what it is yet, but it's important enough that they've been hounding us the whole way here.
Well, that puts the pressure on. Look, we gotta get moving. You guys know about the evacuation trains, right?
Yeah.
Tak.
Well, we've been planning to make a push on the train station. Now it looks like we're gonna have to cut a path through every chicken shit Metrocop who's having second thoughts about defending City 17.
If Gordon and I took a separate route, we could draw the Combine away from you. That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there.
Really? Well, if you say so.
Tam jesteśmy duo, Rambo duo.
Here, look over here. Okay, across this bridge, over the rooftops, is a safe path to the station. You two head that way. I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting. We'll meet you there.
Okej.
Sounds good. Let's go.
Idziemy.
Hey, Gordon, before you go, I was getting tired of carrying this around.
Ta?
I don't have many more of these, so try not to lose this one, okay?
Yes! Mój crowbar! Crowbar, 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 crowbar. Dobra, dosyć, idziemy. <laughs> Boże, co to w ogóle było?
See you at the station!
Ta, wiem. Widzimy się na stacji. Dobra, ja chcę loading. Gunship, where? Oj, oj. Sereczek pić. Dobra, idziemy, Alex. Nie, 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 nie. No. Ciebie znam. My się znamy. Chyba umarł. Umarł. O Jezu, ile ich tu jest?
What the fuck, co tu się dzieje? Ile ich tu? Chyba wszystkie. O, ale sobie podjadały. A, bo to był ten wielki, co nimi rzucał, no tak. No nie.
Great shot!
No tak, great shot. Strzeliłem w barrel, on i tak przeżył, nic się nie stało, ale to i tak great shot. Oh, fuck. Co się dzieje dalej? Szybko biegniemy, Alex. Na Rambo. Biegniesz? Nie, to nie. To jeszcze się z nimi bij. Zamknięte. Dobra, idziemy w koło. Tu. Już zamknięte. O, loading. To będzie czas, żeby skończyć odcinek, bo już jest długi. Żegnam się z wszystkimi. Na razie do następnego razu i cześć.